14 minut po godzinie 11. Jak co czwartek, o czym milczy historia, to już za chwilę. Sztuka i skandal. Dzisiaj taką książkę widzę tutaj mam przed oczami, ale nie będę na razie tutaj zdradzał więcej szczegółów. Agnieszka Strzemińska.
Dzień dobry, nie rób skandali, proszę cię.
Dobrze, ale książka ładna, widzę, ładnie wydana i w ogóle.
Książka ładna, kobieta, która na okładce również i nasza bohaterka także, ale zanim o dzisiejszej bohaterce, to już teraz chciałybyśmy razem z Urszulą Pawlik zaprosić Państwa na jutro na Śląskie Targi Książki. Rozpoczynają się one w Międzynarodowym Centrum Kongresowym, potrwają do niedzieli, bo jutro na scenie Forum 2, tam będzie kilka scen, Radio Katowice będzie obecne i zapraszamy Państwa na premierowy odcinek O czym milczy historia z udziałem Państwa, mamy nadzieję, publiczności, czyli to będzie taki radiowy, nie do końca radiowy, bo my będziemy na tej scenie i będziemy, mam nadzieję, mieli Państwa za widownię przed sobą. Będziemy opowiadać jutro o sprawach związanych ze świętami, czyli prawdziwą historię świętego Mikołaja przybliżymy, opowiemy o choinkach, w jakim mieście pojawiła się pierwszym miejska choinka, opowiemy o bombkach, czyli bańkach, jak niektórzy mówią. Będziemy mieć moc książek, głównie dla najmłodszych, związanych właśnie ze świętami i z tą tematyką, a zatem zapraszamy Państwa serdecznie. Zaczynamy jutro o 16:00, scena Forum 2, Międzynarodowe Centrum Kongresowe w ramach Śląskich Targów Książki, a dziś za chwilę zupełnie inny temat.
Ale odcinek do końca radiowy, choć też nie do końca, bo do zobaczenia na www.radio.katowice.pl.
No właśnie.
Kampania społeczna.
Sebastian, co chciałbyś dostać na prezent w tym roku?
Ja chciałbym dostać samochód Ferrari o kolorze pomarańczowym, a moja siostra chciałaby dostać puzzle.
Te
Jest 18 minut po 11.
O czym milczy historia?
Rozpoczynamy już naszą opowieść. Moim i Państwa gościem jest Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, Pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
A kim będzie bohaterka naszej dzisiejszej opowieści? Celebrytka lat 20. ubiegłego wieku, zachłanna kochanka, skandalistka, utalentowana malarka. Królowa art déco. Jej obrazy mają w swoich kolekcjach Madonna, Barbra Streisand i Jack Nicholson. Tamara Łempicka. Tamara Łempicka, Pani Urszulo, która lubiła zmyślone historie i począwszy od tego, że tak naprawdę nazywała się inaczej.
Łempicka to jest nazwisko męża, które przybrała pierwszego, bo był również drugi.
Pierwszego.
Kobieta legenda, ale większość tych legend ona tworzyła sama o sobie. W związku z tym przedrzeć się tak naprawdę przez biografię Łempickiej to jest naprawdę bohaterstwo, bo ona zawiera tak dużo niedomówień, tak dużo kłamstw, tak dużo konfabulacji, że każdemu biografowi włosy dęba stają na głowie. Poczynając od urodzin to się zaczęło. Do niedawna był ogromny spór, gdzie się tak naprawdę Łempicka urodziła. W Są znane dwa miejsca, Moskwa i Warszawa. Dopiero od niedawna wiemy, że urodziła się tak naprawdę w Moskwie, w rodzinie żydowsko-polskiej. Ojciec był Żydem, bardzo bogatym przemysłowcem. Matka pochodziła z bardzo bogatej, bardzo wpływowej rodziny polskiej i ona koniecznie chciała być Polką. Dlaczego? To są czasy, gdzie wybucha Wielka Rewolucja Październikowa, gdzie jest mnóstwo emigrantów, głównie w Paryżu i tych emigrantów arystokratycznych, i ona się chciała zdecydowanie czymś odróżnić. I wtedy Polska, emigrant z Polski czy gość z Polski był daleko bardziej egzotyczny, a ponieważ Polska, jak wiadomo, przez dziesiątki lat nie było jej na mapie Europy, w związku z tym wzięła sobie jeszcze ten nimb męczennicy. I
Urodziła się jako Maria Gurwik-Górska i malarstwem tak naprawdę zaczęła się interesować dość wcześnie, chociaż kapryśnie, bo wychowywała się w świetnych warunkach, rozpieszczana była, więc czasem nasilały się te jej zainteresowania, a czasem słabły.
jeżeli chodzi o malarstwo, to ona w uczeniu się malarstwa nigdy nie była konsekwentna. Niewątpliwie miała ogromny talent, bo jako dziewczynka, jako 11-letnia dziewczynka została wysłana do Sankt Petersburga, do wujostwa i tam u tego wujostwa z nudów chodziła na prywatne lekcje, raczej prywatne lekcje przychodziły do niej.
A potem z babcią jeździła często do Włoch, no i tam zachwycała się malarstwem renesansowym.
To tak, ale to już nie było uczenie się techniki, to było zainteresowanie i te podróże do Włoch i ta fascynacja malarstwem renesansu, ona potem znalazła odbicie w jej malarstwie.
Nie, nie, chodzi o zainteresowanie, tak.
Natomiast młoda Łempicka do czasu rewolucji październikowej z malarstwem miała do czynienia raptem przez rok jako uczennica. Natomiast jej życie składało się głównie z imprez, z balów, z najróżniejszych spotkań, z flirtów, a zaczęła bardzo wcześnie, bo na tych salonach zadebiutowała jako 17-latka, w zasadzie 16,5 roku miała i zagarnęła parol, jak to się mówi, na najprzystojniejszego kawalera Sankt Tadeusza Łempickiego.
O czym milczy historia?
Dziś zdradzamy Państwu tajemnicę Tamary Łempickiej. Zagięła parol skutecznie, wprawdzie podobno nie była taką oczywistą pięknością, choć uchodziła za bardzo piękną kobietę, ale potrafiła szokować, potrafiła zachowywać się zaskakująco, no i w końcu udało jej się Łempickiego zdobyć.
Tak, i udało jej się go zdobyć na dwa sposoby. Jeden sposób to był bal kostiumowy, gdzie ona wiedziała, że Łempicki na tym balu się pojawi i ona pojawiła się w stroju pasterki, w stroju wieśniaczym, gdzie miała ze sobą stado kaczek, które prowadziła na wstążkach.
I siłą rzeczy musiała zwrócić na siebie uwagę wszystkich.
I zwróciła na siebie uwagę, natomiast to nie przekonało Łempickiego. Łempicki pochodził z rodziny szlacheckiej o wielowiekowych tradycjach, no niestety z rodziny bardzo hulaszczej, bo to, co rodzina miała, wszystko przepuściła i ojciec już pracował jako urzędnik, czy też przedstawiciel kolei warszawsko-wiedeńskiej właśnie w Sankt Petersburgu. I Tamara tak bardzo chciała wyjść za Tadeusza, że zaczęła suszyć głowę wujostwu. I argumentem przeciwko małżeństwu to był argument matki Łempickiego, jak stara szlachecka rodzina może wchodzić w związek z rodziną żydowską. Co prawda ona wedle wiary nie była Żydówką, bo matka była Polką, natomiast były te korzenie żydowskie. Jednak posag panny był tak ogromny, że był to argument nie do odrzucenia i tutaj tym razem Łempicki powiedział sakramentalne tak.
Przekonujący był. Doszło do małżeństwa. Więcej o pierwszym i drugim związku Tamary, zalegalizowanym związku, opowiemy Państwu w suplemencie, który będzie do obejrzenia tylko i wyłącznie w internecie na stronie www.radio.katowice.pl i na naszym kanale YouTube po dzisiejszej audycji. Natomiast razem z mężem urodziła mu córkę i wylądowali w Paryżu po różnych przygodach i po pobycie męża w więzieniu, z którego udało jej się go wyciągnąć, również przy pomocy własnych powabów ciała.
Tak, ale o tym może powiemy, bo to jest, jesteśmy w Paryżu, udało się uciec Łempickim ze Związku Radzieckiego, czy też z ogarniętej rewolucją Rosji i co się okazuje, oni nie potrafią się odnaleźć.
Opowiemy w suplemencie. Jesteśmy w Paryżu i idziemy drogą sztuki, tak.
Łempicki, który był bardzo takim zabawowym bon vivantem, nagle jest Człowiekiem złamanym, nudnym, jak to mówi Tamara, co on w ogóle nigdy nie potrafił zarobić na rodzinę.
No i ma problemy, żeby zarobić na rodzinę.
Wywiezione zostają tylko klejnoty i te klejnoty zostają systematycznie rozprzedawane, bo oni żyją na takiej stopie jak kiedyś w Sankt Petersburgu. A tych klejnotów jest bardzo sporo. Dopiero jak Tamara musi zastawić czy sprzedać swój pierścionek zaręczynowy, którym jest 3-karatowy brylant w koronce z rubinów, przychodzi otrzeźwienie, o Boże, co my będziemy dalej robić? Podrzędny hotelik, niedojadanie i wtedy Tamarze się przypomina, że ona przecież kiedyś malowała.
Tak naprawdę pomaga jej też w podjęciu decyzji jej siostra i rzeczywiście jej prace pojawiają się na wystawie w 1922 roku.
W salonie tak zwanym.
Tamarze idzie tak dobrze, że w końcu podbija Paryż.
Tak, jej obrazy są szokujące, są bardzo ekspresyjne, bardzo erotyczne i zaczyna być modna. Arystokracja i świat finansjery pcha się do niej drzwiami i oknami i ona maluje. Odkrywa w sobie kolejny talent pracowitości i uporu oraz niesamowitej cierpliwości i jej portrety zachwycają. Pracuje do 16 godzin dziennie, stojąc za sztalugami.
Podobno do 28 roku życia Tamara zarobiła $1 000 000.
Tak, bo każdy portret kolejny jest coraz to droższy, coraz to bardziej pożądany, a taką ogromną sławę przynosi jej obraz robiony na zamówienie, który ukazuje się na okładce takiego woka lat 20. To się nazywa Die Dame. Ona ma swojego żółtego Citroena,
Citroena? Nie, Renault. Żółtym Renault jeździła, tak.
żółtym Renault. I ubiera się na żółto pod kolor samochodu i wysiada w Monte Carlo przed hotelem, gdzie akurat naprzeciw jest wydawca Die Dame. On jest tak zaszokowany, tak zachwycony, że podchodzi do niej bez namysłu i mówi: proszę pani, czy mógłbym panią sfotografować na okładkę? No on mówi, wie pan co, ja mam lepszy pomysł, ja zrobię swój autoportret w samochodzie.
Z tym, że nie rysuje się w żółtym Renault, tylko w zielonym Bugatti.
Tylko w zielonym Bugatti, samochód, o którym marzyła i w którym nigdy jej nie było dane Którego nigdy jej nie było dane posiadać. I ten obraz ukazuje się na okładce najpopularniejszego magazynu i jest przedmiotem pożądania.
O czym milczy historia?
Dziś przybliżamy Państwu szczegóły z życia Tamary Łempickiej. Jak już wspominałam o historii jej dwóch związków małżeńskich, a także o słynnym niedokończonym obrazie, niedokończonym portrecie opowiemy Państwu w suplemencie. A teraz powoli zbliżamy się do końca tej historii. Pani Urszulo, po okresie prosperity i wielkiej sławy, kiedy Tamara drugi raz wychodzi za mąż, wyjeżdża z mężem do Stanów Zjednoczonych, tam już jej popularność przygasa.
Stopniowo, bo wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych jako żona milionera, posiadacza największych latyfundiów i nieruchomości na terenie Austro-Węgier, już jako baronowa Kuffner, ponieważ pan baron Kuffner jest z pochodzenia Żydem uszlachconym Żydem, a Tamara doskonale pamięta, co się działo w Rosji.
Już jako baronowa.
Wyjeżdżają do Stanów Zjednoczonych i udaje im się spieniężyć większą część majątku. Tam trafiają do Hollywood i na fali Hollywoodu plus sława paryska, plus tytuł szlachecki, ona jeszcze robi ogromną fortunę, zarabiając portretami gwiazd Hollywoodu, ale Hollywood upada, Hollywood może nie tyle upada, co przechodzi na inne tory, wojna światowa, interesują się już czymś innym i gwiazda, tak jak pani powiedziała, powoli, powoli zachodzi, gwiazda gaśnie definitywnie, gdy umiera Kuffner. On umiera nagle na atak serca. Pomaga tej gasnącej gwieździe potwornie wybuchowy charakter Tamary i wyjątkowa sztuka obrażania wszystkich wkoło i obrażania się na krytyków. Wtedy odkrywa, że ma córkę, którą całe życie paskudnie traktowała. Przenosi się z Nowego Jorku w pobliże córki. Córka tego nie wytrzymuje, bo ona jest jak boa dusiciel, który ogranicza tą córkę pod każdym względem, zięcia w ogóle traktuje jak śmiecia, wyrusza do Meksyku, by tam osiąść i to już jest ostatni etap życia.
Jest bardzo jędzowata dla niej.
I tak jak urodziny spowija Legenda, tak samo śmierć jest równie niejasna. Podobno umarła w śnie w sposób naturalny, ale też niewykluczone, że ktoś jej w tym pomógł.
Jej prochy zostają rozsypane w Meksyku zgodnie z jej wolą, ale właściwie jej legenda trwa do dzisiaj. Jej prace osiągają zawrotne kwoty na aukcjach, ale o tym także opowiemy Państwu w suplemencie, bo warto wymienić te kwoty. Tymczasem zasygnalizujemy tylko, że jeśli kogoś zainteresował temat, to może go uzupełnić, wybierając jedną z trzech książek, o których także więcej opowiemy w suplemencie i które będzie można w suplemencie od nas otrzymać. Tymczasem tytuły tych książek. Pani Urszulo, Tamara Łempicka, Sztuka i skandal.
Wspaniała biografia, która ukazała się zupełnie niedawno.
Druga książka.
Premierowa rzecz, która ma 2 dni.
O, to proszę bardzo.
Komiks Tamara Łempicka. Pięknie wydana książka.
Jeśli ktoś lubi w takiej formie opowieści, bardzo proszę. I trzeci tytuł
I jeszcze albumowo przepięknie wydana książka Śladami Tamary Łempickiej, Tamara oczami Tatiany, swojej biografki.
Tamary Łempickiej. To w formie alfabetu właściwie opowieść, prawda?
Więc
Więcej o książkach, drodzy Państwo, w naszym suplemencie i, jak już wspominałam, historię dwóch związków małżeńskich Tamary Łempickiej, ceny jej prac i skandale związane z jej obyczajowością i sposobem prowadzenia się, jakbyśmy dziś powiedzieli. To wszystko w suplemencie, który do obejrzenia i do wysłuchania tylko na stronie www.radio.katowice.pl i na naszym kanale YouTube. Tymczasem dziękujemy dzisiaj za to spotkanie. Urszula Pawlik, bardzo dziękuję Pani Urszulo.
dziękuję bardzo.
I Agnieszka Strzemińska, do usłyszenia.
Radio Katowice.